To jedno zdanie. Chciałam podziękować bardzo Kasi Krakowiak i Michałowi Liberze za to, że przyjęli zaproszenie i zgodzili się zrobić coś, co, nie, co jest kontynuacją projektu z pawilonu Polonia w Wenecji rok temu.
No Boże. Przyjacielu drogi.
To jest wystawa nawiązująca, rozumiem, że to jest druga część. Zapraszam, powiedzcie nam coś o tym.
Dobry wieczór Państwu. To ja oczywiście na początku chciałem przede wszystkim bardzo serdecznie podziękować pani dyrektor za zaproszenie. Rzeczywiście zaczęliśmy współpracować z Katarzyną Krakowiak przy okazji zeszłorocznego Biennale w Wenecji. I zdarzył się tam taki moment, kiedy poczuliśmy, że udało nam się zrównoważyć pracę w trzech dziedzinach. W dziedzinie rzeźby, w dziedzinie architektury i w dziedzinie dźwięku. Mieliśmy mocne poczucie, że udało nam się dojść do takiego punktu, w którym właściwie jednym, wykonując jeden gest, możemy wykonywać gest równocześnie architektoniczny, rzeźbiarski i dźwiękowy. I z takim założeniem przyjmowaliśmy zaproszenie do przygotowania projektu w Zachęcie. Podobnie jak w Wenecji, ta praca jest ściśle site-specific, co oznacza tyle, że przyszliśmy tutaj właściwie tylko i wyłącznie z tą, powiedzmy, uzgodnioną metodologią pracy, ale bez ostatecznego pomysłu na to, co chcemy tutaj zrobić. Zaczęliśmy pracować w Zachęcie pół roku temu. Zaczęliśmy pracować od sali betonowej. Pewnie Państwo doskonale znacie tą salę. To jest główna sala nowej, dobudowanej części Zachęty. I kiedy przyszliśmy tam pewnie pierwszy, drugi czy trzeci raz, zorientowaliśmy się, że ta sala jest zbudowana tak, jakby chciano podążyć za dziewiętnastowieczną koncepcją akustyczną związaną z wytłumianiem pomieszczeń, która nazywa się pomieszczenia w pomieszczeniach. Kiedy zorientowaliśmy się, że, to, że tak właśnie jest, to znaczy, że wszystkie ściany w tej sali są ścianami podwójnymi, że ściana ta zakończona jest świetlikiem, który oddziela sufit od dachu, to zrozumieliśmy, że cała logika, z którą musimy się spotkać w przypadku tej sali, jest logiką wytłumiania dźwięków. Oczywiście w Zachęcie żadne dźwięki nie są wytłumione i tutaj zaczęła się paradoksalna historia, która trwała do wczoraj. Zaskakiwała nas nie raz, nie dwa. Przygotowaliśmy materiały promocyjne jakieś trzy miesiące temu, ale one, jak Państwo się bardzo szybko zorientujecie, nie w pełni odpowiadają temu, co znajduje się w Zachęcie. W pełni odpowiada temu coś, co właściwie skończyło się wczoraj. Myślę, że tak, tak samo zaskoczeni byliśmy tą, tymi paradoksalnymi pomieszczeniami w pomieszczeniach, czyli rozwarstwiającymi się ścianami, które są wypełnione powietrzem i dźwiękiem, jak i jednak coraz bardziej byliśmy zaskoczeni tym, jak niezwykle podzielony jest, jak niezwykle podzielony jest ten budynek na część starą i część nową. Ale o tej rzeźbie powie Państwu więcej Kasia.
Dobrze, zacznę od y, najważniejszego zdania, y, które padło w Wenecji, to znaczy architektura budowana dźwiękiem. Zachęta w skali jeden do jeden y, w czasie rzeczywistym, y, obejmująca piętro pustek nieużytków, szczelnie zamkniętych w przestrzeni świetlików, tysiąc pięćset metrów sześciennych, y, które zostały sprowadzone za pomocą dźwięku, bo tylko dźwięk jest w stanie się tam dostać. Cała rzeźba jest skonstruowana w oparciu o dwa gesty geometryczne, spotkania pionów i poziomów. To właśnie świetliki reprezentują podział horyzontalny. Pion to koniec zachęty, starej zachęty, ściana, na którą, z którą będziecie mieli okazję się spotkać. To właśnie obecność tej ściany zmienia cały system funkcjonalny, komunikacyjny Zachęty. Tak więc również budynek pod tym kątem został zmieniony. Przestrzeń dźwiękowa tak naprawdę jest rodzajem narzędzia, które umożliwia przeniesienie przestrzeni dostępnej do, do sal wystawienniczych.
Koniec podziękowania. Mamy dwie osoby, którym bardzo chcieliśmy podziękować, ponieważ wspierały nas tak w Wenecji, jak i w Warszawie. To jest doktor Andrzej Kłosak, którego z nami nie ma, a który przygotował dla nas model akustyczny, który był podstawą naszych analiz, a także druga osoba, która i w Wenecji tutaj zaprojektowała dla nas system elektroakustyczny, dzięki którym będą Państwo mogli usłyszeć to, co myśmy sobie wyobrażali, że znajduje się pomiędzy ścianami. A więc nagrania dźwięków z Zachęty, z tych przestrzeni, które nas najbardziej fascynowały i które znaleźliśmy pomiędzy ścianami. To Ralph Mainz. To tyle, zapraszamy Państwa bardzo do środka.